Miejsce 5. Katastrofa autobusu w Gdańsku, 1994. Była późna noc 1994 roku. Autobus przewożący pasażerów jechał poboczem drogi. Nikogo nie dziwił już kończący się dzień. Wszystko miało wyglądać jak zwykły powrót do domu. Nagle autobus zjechał z drogi. Nie był to tylko zwykły wypadek. Pojazd wpadł do portowego kanału. Woda zaczęła wdzierać się do środka. Pasażerowie próbowali wydostać się z tonącej maszyny. Nie wszyscy zdążyli. Panika, ciemność i zimna woda sprawiły, że wielu ludzi nie mogło odnaleźć drogi ucieczki. Ratownicy nurkowali w trudnych warunkach. Widoczność była niemal zerowa. Temperatura wody bardzo niska. W wyniku tego wypadku 32 osoby zginęły. To jedna z największych tragedii związanych z transportem drogowym w Polsce. To wydarzenie pokazało, jak kruche jest ludzkie życie i jak wielką rolę odgrywa przygotowanie i bezpieczeństwo przewozu pasażerów. Miejsce 4. Zawalona hala MTK w Katowicach, 2006, 28 stycznia 2006 roku. W hali wystawowej MTK w Katowicach odbywały się targi gołębi pocztowych. Setki ludzi zebrało się pod dachem, który nie był przygotowany na to, co miało nadejść. Pod ciężarem śniegu dach nagle się zawalił. Nie było ostrzeżenia. Nie było czasu na reakcję. Cała konstrukcja runęła w dół, ograniczając dostęp dla tych, którzy chcieli pomóc. Ratownicy zmagali się z mrozami. Panowała groźba kolejnych zawaleń. Każda minuta decydowała o życiu. Ostatecznie ta katastrofa kosztowała życie 65 osób, a ponad 170 zostało rannych. Śledztwa wykazały błędy konstrukcyjne i zaniedbania w usuwaniu zalegającego śniegu. To wydarzenie doprowadziło do ostrzejszych przepisów dotyczących bezpieczeństwa dużych budynków. Miejsce 3. Zderzenie pociągów pod Szczekocinami 2012, 3 marca 2012 roku. Dwa pociągi pasażerskie wyruszyły w trasę. Po tym samym torze. Z dwóch przeciwnych kierunków. Wtedy doszło do katastrofy. Czołowe zderzenie, którego nikt nie przewidział. Kiedy wagony zderzyły się ze sobą, metal skręcił się jak kartka papieru.
Pasażerowie zostali uwięzieni we wrakach. Ratownicy przez wiele godzin pracowali, aby wydobyć ludzi spod zgniecionych konstrukcji. W wyniku tej tragedii 16 osób zginęło, a ponad 150 zostało rannych. Śledztwa wykazały, że do wypadku doprowadził błąd ludzki. Dyżurny ruchu skierował pociągi na ten sam tor. To wydarzenie zmusiło kolej do zmiany zasad i wprowadzenia nowych systemów bezpieczeństwa. Miejsce 2. Katastrofa pod Smoleńskiem 2010 roku, 10 kwietnia 2010 roku. Samolot Tu-154M z polską delegacją na pokładzie leciał w kierunku lotniska w Smoleńsku. Na pokładzie byli najważniejsi przedstawiciele państwa, w tym prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Podczas podejścia do lądowania panowały trudne warunki pogodowe. Gęsta mgła ograniczała widoczność. Samolot zderzył się z drzewami i rozbił się na ziemi przed pasem startowym. Nikt nie przeżył tej katastrofy. W sumie 96 osób zginęło. W całej Polsce ogłoszono żałobę. To wydarzenie wstrząsnęło narodem. Do dziś pozostaje to jedna z najbardziej dramatycznych chwil we współczesnej historii Polski. Miejsce 1. Katastrofa górnicza w kopalni Halimba. 2006. Górnictwo to jedna z najtrudniejszych prac na świecie. Pod ziemią panują warunki ekstremalne. W kopalni Halimba doszło do potężnego wybuchu metanu. Eksplozja była nagła i niszczycielska. Górnicy znajdujący się najbliżej wybuchu nie mieli szans na ucieczkę. Ratownicy zeszli pod ziemię, ryzykując własne życie. Warunki były trudne. Wysoka temperatura i zagrożenie kolejnymi wybuchami. Ta katastrofa kosztowała życie 23 górników i stała się jedną z najtragiczniejszych w polskim górnictwie. Po niej ponownie zwrócono uwagę na bezpieczeństwo pracy pod ziemią i konieczność lepszego monitorowania gazów w kopalniach. To były największe katastrofy w historii Polski. Każda z nich to nie tylko liczba ofiar. To setki rodzin, które straciły swoich bliskich. To lekcja, której nigdy nie powinniśmy zapomnieć. Jeśli chcesz część drugą, napisz w komentarzu część druga. Dziękuję za obejrzenie.